My w tej chwili gościmy od kuchni na Fashion Week Poland, czyli w miejscu, gdzie właśnie rodzą się wspaniałe fryzury. Skąd bierzecie pomysły na to, co na głowie?
Znaczy jest to jakby wypośrodkowanie między tym, co chciałby projektant, a jakby naszą wizją, czyli realizujemy wspólnie razem jakąś koncepcję całości.
Jak wam się tutaj pracuje?
Rewelacyjnie, my to w ogóle uwielbiamy, pracujemy od lat. W tym roku zarządzaliśmy we dwójkę całą naprawdę dużą ekipą fryzjerską obsługującą i OFF, i Aleję Projektantów.
Ja myślę, że w tym roku udało nam się wyjątkowo fajnie to ogarnąć. Nie mieliśmy przez cały Fashion Week, czyli 4 dni, żadnej obsuwy.
Jesteście bardzo dobrze zorganizowaną drużyną.
To była ekipa zapracowana już na Fashion Weeku od lat, a dołączyli do nas też nowi styliści, fryzjerzy, którzy przyjechali z całej Polski, ale zgraliśmy się bardzo szybko. Atmosfera w tym roku była po prostu rewelacyjna.
Wasz sukces to także pewien element współpracy.
Podstawą takiej stylizacji, która jest, a jej nie widać, jest przede wszystkim dobry produkt, tak? Umiejętności fryzjera, ale też dobry produkt. Zwłaszcza, że tak jak tutaj modele, modelki mają bardzo różne włosy, z którymi przychodzą.
Jakich środków używacie, żeby takie właśnie fryzury stworzyć?
No ja myślę, że niczym byłyby tak naprawdę nasze umiejętności, mimo tego, że byliśmy dość dużą, bo dwudziestoparoosobową ekipą. Gdyby nie pomogła nam w tym firma, która była naszym sponsorem, był to American Crew. I myślę, że też duże dzięki dla nich, bo były to fajne produkty do stylizacji męskiej.
Styliści fryzur bardzo Państwa chwalili za to, że macie tak profesjonalne produkty, że potrafią one utrwalić najbardziej niesforne włosy.
Tak, to prawda. Również bardzo cieszymy się, że mogliśmy w tym roku pozwolić sobie na to, żeby zasponsorować tą imprezę i udzielić wsparcia nasze produkty od tej strony technicznej. I uznaliśmy, że jedno było po prostu warte drugiego.
Pale bear not, take my flesh, my blood, my skin and walk. Pale bear not, take my flesh, my blood, my skin and walk.
Wspomagał nas też Revlon od strony lakierów, których my w swojej firmie nie posiadamy. Duże dzięki dla całej ekipy i dla wszystkich ludzi, którzy tutaj pracowali i umęczali się, żebyśmy wszyscy mogli odnieść jakiś tam sukces tak naprawdę.